Piątek rano, właśnie rozpoczynam weekend. Przyjechałem do domu obdarowany kilkoma odmianami, kilkoma krzaczkami, kilka, kilku odmian pomidorków i chyba jeszcze zrobimy tutaj dzisiaj mały miszmasz i dosadzimy tutaj troszkę pomidorów. Przytakerowałem po prostu taką plastikową siatkę, aby nie wchodziły te kury tam i nie robiły na ten daszek. Niech korzystają z grzą, grzęd. I co? I widziałem, że normalnie siedzą na grzędach, nie ma problemu. A tak po prostu dwie zawsze się tam wpakowały. Ale tu hałas na tym drzewie jest. Cześć, witajcie. Zapraszam Was na szybki raport z ogródka w sobotę. Ogólnie ostatnie kilka dni było trochę cieplejszych. Tam w nocy spadała temperatura do, do sześciu ośmiu stopni. Nie, przepraszam. Spadała do dziesięciu stopni, a do sześciu ośmiu stopni ma spadać w najbliższych dniach. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Natomiast na razie, przez to, że było w miarę ciepło, to wszystko ruszyło. I z takich fajniejszych rzeczy zawsze żyłem tym, że jeśli dynia zostanie wygryziona, cukinia wygryziona, to zjedzony cały stożek wzrostu i tam w środku wyjedzony przez ślimaka, no to w tej dyni już nic nie będzie. No i mam tutaj kilka takich dyń. I słuchajcie, tak wyglądają po wyjedzeniu przez ślimaka. Zaczęły już puszczać wszystkie na nowo. Tamta jeszcze bardzo, bardzo mała. Ale tak, ruszyły i zaczynają puszczać. Natomiast te, które w gruncie były wyżarte, tak bardzo mocno, tutaj właśnie ta przy szklarni, że byłem pewien, że to już jest kaput z nią, że będzie do wymiany. Ta to w ogóle przyspieszyła teraz, zapuściła już te korzonki. I proszę bardzo, jak tutaj fajnie poszło. Już tutaj odrasta. Więc najwyraźniej, jak najbardziej można zostawić te dynie, te cukinie i one się rozrosną. Dynie na razie bardzo powolutku. Naprawdę nie chcą wystartować jakoś tak z kopyta, no ale to jeszcze jest dla nich chłodno. Mimo wszystko dopiero parę dni cieplejszych nocy to mają czas, ale widać, że na przykład Atlantic tutaj już trzeci liść dostaje, w sumie to czwarty. Lunga, przynajmniej ta od strony tutaj trawnika, jakoś też tak zazieleniła się i zaczęła powiększać powierzchnię tych, tych, tych liści. O, widzę tutaj na słoneczniku już oczywiście mszyce musiały się wbić i, i, i zacząć wyżerać mi to. Ale fajnie jest, bo ogród się zazielenił i zrobił się naprawdę już teraz znowu ta moja dżungla się rozrasta, że nie jest tak, że, że łyso. Trawnik powoli, powoli zaczyna zarastać w tych miejscach, gdzie sypałem tam miętnie tą ziemię. Widać te placki, te przejścia jeszcze ziemi wszędzie takie mniejsze, ale jak się dobrze przyjrzymy, to zobaczymy, że ta trawa schodzi taka mizerna. O.
Zresztą ta trawa, która dookoła tych placków rośnie, też zaczyna w nie wchodzić i dzięki temu a, coś tam się powolutku zarasta. Liczę, że w ciągu dwóch miesięcy może nie, że zarośnie całkowicie, ale faktycznie się tutaj przynajmniej ta część trawnika zazieleni, zrówna. Kwiaty z paulowni sypią się jak zwariowane teraz. Tu już ta część jest praktycznie łysa, pojawiły się liście, no i wszystko tutaj na dole się zbiera. Ale skoszę kosiarką, przemielę, zmulczuję i zostanie jako nawóz. No ciekawe jest to, że w niektórych miejscach ta trawa tak fajnie wzeszła mocno, a in, w innych tak rzadko albo prawie że w ogóle wcale. Już tutaj dużo wróble do tego i te mazurki dokładają, bo one wyżerają cały czas te nasiona. Tylko sypnąłem trawą, tak siedziały cały czas i wydłubywały. A buraki tutaj nie, tutaj tak i tutaj tak i z przodu, a z przodu tam już przy skrzynce, przy kurach, to tak yy, chyba ten kos, wydaje mi się, przetrzebił, że głowa mała. Myślałem, że, że może to może ślimaki, ale to te ptaki przylatują i ciach, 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 tylko liście. Wysadziłem już trochę cukiń, dokładnie to chyba siedem sztuk i jeszcze posadziłem siedem sztuk pomidorów czarnych, które dostałem od kolegi z pracy. Mówię, mówi, że nie ma co z nimi zrobić, a że ja lubię jak jest gęsto i napchane, to mówię, to dosadzimy jeszcze tam po prostu. O, coś tutaj jakaś myszka się zalęgła. Chyba tak. Widziałbym tą dziurę wczoraj. No kret to to nie jest, to na pewno musiała mysz sobie zrobić tutaj miejsce albo jaszczurka. Nie rzutuje mi to na nic, niech sobie siedzi. W każdym bądź razie tych zwierząt na tym ogródku co jakiś czas jest sporo. Przychodzą, jak nie jaszczurki, to padalce, to jeże, to inne takie. Tutaj troszeczkę popodlewałem ostatnio. O, widzę, stokrotki zaczęły wschodzić. Może nie jakoś bardzo mocno, ale wschodzić. Pomidor skądś się pojawił. Floksów nie wysadziłem dalej. I raptem, o proszę, tutaj i tutaj. No to na bogato mi ta bazylia w tych doniczkach zeszła. I podlewana i wszystko, nie wiem dlaczego. No tutaj pomidorki, część ruszyła, część jako tako stoi, coś tam kwitnie. Najlepiej ciociosany. Ciociosany już zaczęły kwitnąć na, na dużą skalę, bym powiedział. Pozostałe pomidorki, no mają już te pączki kwiatowe, ale jeszcze nic się z nimi nie dzieje. Rosną sobie. Już muszę je zacząć tutaj szykować sznurki i podwiązywać. Yy, warto by było też wyrwać troszeczkę tej trawy, która tutaj zaczęła wchodzić, o tak jak tam, czy tu. No ale to się będzie działo, bo, bo nie jest ani zaściółkowane, ani niczym nie wysypane. To będzie wyłazić, ale pomidory stoją. Oczywiście te pomidorki od Romana najlepiej. Te to jak one tylko dostają trochę ciepła i minimum słońca, to od razu idą w górę, ciągną jak zwariowane. No pozostałe jeszcze tak Na spokojnie bym powiedział. Szklarnia jest cały czas na przestrzał otwarta. Tutaj jest przewiew, nie jest tam za bardzo gorąco. Mimo że dalej nie założyłem tych okien, które tutaj powinny być wsadzone. Już jedno skręciłem, całą ramę, wszystko przygotowałem. Złącznie chyba z zawiasami już jest, są nawet przykręcone? Tak, jest cała przykręcona, tylko zostało przyłożyć, wyciąć otwór, no i zmontować. Ale mówię, za to się na razie nie zabieram. Czekam, chciałbym zobaczyć najpierw, jakie będą temperatury. Może dzisiaj kupię tam termometr do środka, albo przyniosę jakiś z domu i wsadzę, żeby zobaczyć, do ilu w ciągu dnia dobija. Albo przyniosę ten smart termometr, też będzie dobry, bo on będzie pokazywał mi na bieżąco wzrost i spadek temperatury w ciągu dnia i nocy w szklarni. Tylko nie wiem, czy Wi-Fi tam go złapie. Nie wiadomo, czy, czy Fifi złapie ze szklarni, bo Fifi jest trochę słabe coś ostatnio, coś się stało chyba z routerem. Nieważne. Tutaj w szklarni, hmm. W tej jednej doniczce, proszę bardzo, bazylia wystrzeliła. Jest ok. Pozostałych, gdzie była siana, o, tutaj oregano. No, tu oregano. A tak bryndza. Trochę tą trutką podtrułem te ślimaki w doniczkach. Już nie widzę, żeby mi tak zjadało. Natomiast w niektórych miejscach na ogrodzie, gdzie, wiecie, gdzie nie sypałem, no to dalej walczę z tymi ślimakami. Dalej one mi tam wchodzą i próbują wyjeść wszystko, co się tylko da. Łącznie z kwiatkami. To zaniesiemy kurom od razu. Albo za chwilę, bo tam teraz się dzieci siedzą, jakieś sąsiadów się bawią z kurami, to nie będziemy ich nagrywać. Moje się już nabawiły. Teraz wycierają trawę na trawniku. Też będziemy mieli taki gęsty, dziwny zakątek, bo tak. I nagietki, i dalie, i te kukurydza, i floksów to nie sadziłem, ale i ten, jak się nazywa? I malwa tam rośnie, też posadzona. No wszystko tutaj jest. No i te słoneczniki. Natomiast ten przesadzony słonecznik, on kuleje, on najsłabiej. Ten, który był tutaj i rósł od początku fajnie sztywny, się trzymał, a ten dosadzony później po przesadzeniu nie bardzo. O, i żuki zaczynają już latać, więc te majowe. Więc coś czuję, że... Czy to są czerwcowe już? No nieważne, jakieś żuki już zaczynają latać i to będzie tak, że coś czuję... Yy, wieczorami będą nas bombardować, bo to tak jest, że pod wieczór one latają tak, że nie widzą i tylko czujesz, jak dostaje się w głowę, czy gdzie, jakąkolwiek inną część ciała, jakby ktoś z procy do ciebie strzelał.
No i tak to wygląda. Woda w oczku się trzyma. O, tam wczoraj nasypałem kukurydzy, to dalej karasie żebrzą, dłubią za nią. Tutaj rzuciłem wieczorem wąż. Mówię, niech nie dolewa już wody w oczku, niech sobie tutaj ta woda wyleci. Ale muszę podpiąć jeszcze kawałek i przeciągnąć go gdzieś dalej, tak żeby puszczać, no wiecie, o co chodzi. Skoro nie ma sensu napełniać oczka, to zawsze można ten wąż rzucić pod któreś drzewko i niech się ta woda tam dolewa, niech na, namoczy porządnie glebę, wtedy owoce będą lepsze. Dobra, to ten kąt jest już zarośnięty w tym roku. Można powiedzieć, że powinien być gęsty. Szklarnie też, obok szklarni też. No teraz mi zostało jeszcze tam ogarnąć coś przy, przy szopie, bo tam gdzie te buraki tak ładnie przystrzyże, przystrzygły mi ten mm, ptaki. Tutaj gdzie wcześniej szedłem i nie doszedłem. O tutaj. Mam tutaj wsadzone jakieś kukurydze, wysadziłem. Jakiś jeden ziemniak rośnie, reszta, resztka... Tak, tak, zaraz. Reszta rzodkiewki została, ale co? Ale tu jeszcze posadzimy ze trzy pomidory i pomiędzy to jakieś cukinie, niech tutaj taki, taki zielony kącik zrobi i tyle. Trzy paliki i, i cukinia i heja. Tu już nie wiem, czy się ostatnio mówiłem, ale poidło przełożyłem w ten sposób, żeby było wszystko podpięte pod tą beczkę z wodą, tak abym był cały czas dopływ wody, żeby czasami gdzieś nie brakło, tak? Tak. To ja wiem. Ja wiem, skończyło się już zielone w koszyku i już jest awantura. Ja to doskonale wiem. Gofry zjecie? Są już jakieś jajeczka? Sześć. Jeśli dzisiaj by było tylko sześć, to i tak by było dobrze, bo wczoraj było dziesięć, to by była średnia szesnaście. To się osiem sztuk by było, to i tak jest dobrze. Ale jak znam życie, to do czternastej będzie przynajmniej osiem, dziewięć. Tak, tak. Dobra, dam wam jeść, wiem, o co chodzi. Chcę wam powiedzieć, że powinienem je trochę przegłodzić, bo ostatnio mnie mocno wkurzyły. To tak porządnie, bo załadowałem ziarnem cały pojemnik i dwie garści takiej gotowej paszy. Myślałem, że spoko, na dłużej starczy, nie będę musiał codziennie do, przychodzić i dosypywać po garnczku, bo ja przychodzę i dosypuję im. Skubane w godzinę czasu wywaliły wszystko, wymieszały, zrobiły wielką mieszaninę ziarna i, i tego wszystkiego z trocinami i zagotowały je po prostu. Więc teraz powinny nie dostawać żarcia, żeby najpierw wyjadły wszystko stamtąd, z tej, tej ściółki, a dopiero później y, sypać im jedzenie. A jak nie, to wrócimy do tego rurowego po, po karmidła, z którego tak łatwo się nie wysypuje jedzenie. No i może będzie dla nich mniej wygodne, ale przynajmniej będzie, wiecie, czysto. W sensie nie będziemy marnować paszy ani ziarna. Beczki przespawałem sobie bagażnik w motorze, na troszeczkę takie wzmocnienie dałem i zrobiłem mocowanie, żeby przyczepkę można było podpiąć i pojechać z nią na przykład gdzieś nad Widawę, tutaj nad rzekę. Czasami jakiś fajny korzeń leży, czy trochę zieleniny przywieźć. Żeby nie iść z buta z taczką, to przejechać się gdzieś dalej, gdzie jest czyściej i jest ładniej i tam sobie po prostu naciachać. Tylko że teraz nie mogę wsunąć tego zbiornika, tego, tego wiadra, które miałem tutaj przygotowane na ryby, żeby się tam spakować i muszę zrobić sobie taki kuferek, przykręcaną skrzynkę chyba. Więc zaraz pojedziemy do sklepu, to znajdę jakiś taki, wymierzę sobie, żeby jakaś była ta skrzynka jak najbardziej pasująca tutaj. Jakieś obejmy czy coś, może akurat uda się coś dopasować. Po prostu będzie kuferek ze skrzynki narzędziowej, a zamiast siedzieć na nim nad wodą, to po prostu będę zabierał jakieś malutkie takie krzesełko albo matę, aby usiąść sobie gdzieś na ziemi. Muszę się Wam pochwalić, że żona zrobiła pyszne ciasto z rabarbaru. No, przygotowała, znaczy zebrałem rabarbar, ona obrała, zasypała cukrem, wiadomo, dużo jajek, wszystkiego, taki fajny ucieraniec, wszystko pięknie, wstawiony do piekarnika i po dziesięciu minutach, kurczę, proszek do pieczenia. Ja nie wiem, pierwszy raz jej się coś takiego <laughs> zdarzyło, żeby nie dała proszku do pieczenia do ciasta. I mimo że wyszedł taki naleśnik, to i tak był bardzo dobry. Kajtek był zachwycony. Natomiast mówię, tyle miłości serca wsadzone w zrobienie ciasta i, i, i nie urosło. Znaczy troszkę urosło, ale to nie było to, co powinno być. Normalnie to jest taka, wiecie, ucieranie jest taka fajna pianka. Coś jak drożdżowe konsystencją ciasta, tylko bardziej wilgotne. No a tu wyszło takie trochę bardziej jak naleśnik na wodzie mineralnej. Kwiatki się już pojawiają. Nie wiem, dlaczego się tam tak strasznie ta pałka wodna położyła, tak ją, że w ogóle się nie trzyma, nie, sto, nie ma tego, leży, nie trzyma pionu, po prostu się poprzewracała. Muszę powyrywać nadmiar tej pałki z tamtej strony i tutaj to, co leży, żeby się tego pozbyć. Ale oczko już fajnie zarosło. To jest takie właśnie oczko, jak mi się w tej chwili najbardziej podoba. No fajnie było, jakby nie było tego płotka tutaj z przodu, żeby, yy, żeby to było po prostu jakby przedłużenie trawnika. Znaczy, to też źle brzmi, to nie jest przedłużenie trawnika, ale żeby byłoby tutaj, wiadomo, możliwość podejścia, z przodu lekko pod kaszarką wykosić, a kaczeńce i cała reszta niech sobie rośnie. No ale jest jak jest, póki Tosia jest ciekawska, musi być ten, ten płotek. Yy, przez co to wygląda trochę jak dziura w, w ziemi ogrodzona. No ale przynajmniej jest bezpiecznie. Za jakiś czas, jak się uda go zlikwidować, to wtedy będzie już tak. No ten ogród się też powiększy, bo teraz w tej chwili to on jest przedzielony przez ten płotek i to jest mocne pomniejszenie tej przestrzeni. Tak to by była, ten płotek by pozwolił na to, aby wizualnie przynajmniej ten ogród był tutaj większy. No ale cóż, i tak jest dobrze, i tak mi się podoba.
Namoczyłem obornik w wiaderku kurzy przesiany. Tam jak trzeba, to łopatkę taką biorę, konewkę wody z oczka, łopatkę tego obornika mieszam w konewce i siup pod drzewka i pod inne takie. No tak, że no ten obornik kurzy jednak ma niższe P H, jest tam bardziej kwaśny jest, natomiast no koński ma P H w granicach ośmiu, no i pod pomidory trochę średnio. Natomiast bardzo fajnie na wszystko inne tutaj na ogródku. Tam gdzie podlałem tym końskim roz-, rozcieńczonym, no to spoko, to widać, że jest, jest zielono, jest ładnie, ale pomidorom raczej chyba lepiej robić takie zupy z kurzeńca lub z pokrzyw.
No i uwicy.
Zawsze się wszyscy irytowali tym, że ja te drzewka tak gęsto i tak mało przycinam, że ja zostawiam takie gęste. Ja je przycinam na tyle, ile to jest możliwe, ale dzięki temu, że ten ogród jest taki mały, to one na razie pełnią funkcję takiego, wiecie, żywopłotu i oddzielenia od, yy, od sąsiadów taką zieloną ścianą dosyć wysoką. I tu nie o to chodzi, że ja mam jakiś wątek do któregoś sąsiada, tylko chodzi o to, że na własnym ogródku chciałbym się czuć swobodnie. Zwłaszcza jeśli na przykład rozłożymy basen czy cokolwiek, no to jest przyjemnie, kiedy jesteś na nim, że tak powiem, sam, a nie ze wszystkimi dookoła. No po to też, no, no są te drzewka. Kiedyś jeśli tam te tujki czy, czy yy, wieku, styrokety pozarastają, te, te zrobi się taka zielona ściana, uda, <laughs> uda się je uratować yy, od tej fytoftorozy, no to, to będzie tak, a jak nie, no to będą te drzewka jeszcze dłużej w takiej formie, która, zasłaniającej, że tak powiem, ogród, bez, bez, że tak powiem, przerzedzania tych gałęzi. No będą gęste, będą mniejsze owoce, będzie ich mniej, no ale za to będą inne korzyści z tego. Na razie to mówię, najbardziej bym się ucieszył, jakby się udała ta kukurydza, którą tam posadziłem pod tym, pod tą brzoskwinią. Ta brzoskwinia mnie no przeraża, bo ten oprysk z sylitu niewiele dał. Nie widać, żeby te liście odpadały. One się dalej trzymają, te porażone. A to już minęło kupę czasu od tego momentu. No i co? No i tylko część liści, że tak powiem, odbija i rośnie normalnie. Cała reszta e, fantastycznie jest poskręcana i, i, i kaput. No zobaczymy. Jeśli się nie uda tego uratować, w sensie drzewka ogólnie, no to w przyszłym roku pójdzie tutaj nowe, no a, albo pójdzie w inne miejsce, a te zostanie wy-, wycięte, a cały ten obszar przekopiemy i zrobimy tutaj po prostu grządki. Chociaż ja mówię, ja jestem daleki od wycinania tutaj czegokolwiek, ja lubię, jak jest właśnie dużo, zielono, blisko, ciasno i, i wtedy mam poczucie komfortu psychicznego. Nie lubię dużych przestrzeni pustych.
Lubię duże przestrzenie, ale zarośnięte. O, las tak, a już na przykład ogromna łąka średnio. To tak tylko mówię, <laughs> dlaczego to wygląda w ten sposób, a nie tak jak u większości, że żywopłot, parę drzewek i wielki trawnik z nawadnianiem. Cóż, każdy ma jakieś tam swoje preferencje i moje są takie. I tym odgłosem <laughs> właśnie kończę i żegnam się z wami. Miłego weekendu i wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam. Cześć, miłego.